Aleksandra Wnęk. Witam w kolejnym wydaniu szkolnej telewizji. A w dzisiejszym wydaniu mecz siatkarski uczniowie gimnazjum kontra nauczyciele, uroczysta akademia z okazji Święta Edukacji Narodowej. Z okazji Dnia Edukacji Narodowej w naszej szkole odbył się mecz siatkarski nauczyciele kontra uczniowie. Mimo że walka była zacięta, a kibice to siódmy zawodnych uczniów, mecz zakończył się wynikiem trzy zero dla nauczycieli. Szkoda, że w ich składzie zabrakło pań. Drużynę uczniów dzielnie wspomagały Edyta Król i Dominika Bujniak. Być może na Mikołajki uczniowie będą mieli okazję do rewanżu. Materiał z meczu został zrealizowany przez debiutujących w naszej redakcji Tomka, Adriana i Arka. Sprawdźcie, jak im się to udało.
Nie, albo nagraj, nagraj, nagraj. Ładnie. Dziewczyny też niektóre mają.
Nauczyciele, pracownicy obsługi, nauczyciele emeryci zebrali się w piątkowe popołudnie w naszej szkole, aby wspólnie świętować Dzień Edukacji Narodowej. Uroczystą akademię rozpoczął pan dyrektor Adam Wylaś. Minutą ciszy uczczono pamięć zmarłego tydzień wcześniej dyrektora Wiesława Karasińskiego. Dalszą część akademii poprowadzili uczniowie, przedstawiając nam część artystyczną.
Wraz z życzeniami, wierszami i piosenkami oraz naszym uśmiechem pragniemy umilić Państwu wspólnie spędzone chwile. W naszym szkolnym życiu ciągle
I minutą ciszy uczcić, uczcić śmierć dyrektora Karasińskiego. Jest Dzień Nauczyciela, jest bardzo wesołym, ale dla nas jednocześnie jest bardzo smutnym dniem.
Będę nauczycielką. Mama narzeka, dziecko kochane, to taka trudna praca. I na dodatek nie ma spokoju, gdy się do domu wraca. Tu jeszcze plany na dzień następny, tacy sobie to wszystko. To prawda, ale jest jedna sprawa, o którą chciałam spytać, czytać. Więc chociaż plany na dzień następny, lektury do czytania, dzienniczki, listy, zawiadomienia, sprawdziany i zadania. Więc chociaż
Jak już zauważyłam, wakacje skończone. Wracamy do pracy. Widzę, że oczy macie jeszcze nieprzytomne. Wzrok rozmarzony, opalenizna jeszcze nie całkiem zmyta. Ho, ho, Kowalska, za twoimi uszami to nie tylko opalenizna niezmyta. Ale cóż, czeka nas w tym roku wiele pracy, wiele, cieka- wiele ciekawych tematów, a przy okazji klasówek, powtórek, sprawdzianów. A ty, Kowalska, jeśli myślisz, że w zreformowanej szkole nie możesz dostać pałek, to się grubo mylisz.
Przepraszam.
Żeby mi to było ostatni raz.
Koledzy i koleżanki ze szkoły, wszystkich pracowników. Święto Edukacji Narodowej to jest święto nas wszystkich, którzy tutaj pracują, ale e, dla nauczycieli, pracowników niepedagogicznych zespołu szkół w Wierzawicach, e, emerytów i rencistów, bo wiadomo, że jeżeli chodzi o emerytów i rencistów, my młodzi żeśmy z was brali przykład. E, my
Jak jestem na uroczystości Dnia Nauczyciela w Wierzawicach, to zawsze składam wszystkim życzenia. Dlaczegoż możemy sobie dzisiaj życzyć? Zdrowia, bo tak ono w tym roku kuleje w Wierzawicach. Przede wszystkim pomyślności, zadowolenia z pracy zawodowej dla wszystkich pracowników.
Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie z naszą telewizją.